W jednym z najdroższych marketów w Niemczech. Droższe są tylko K und K, Edeka, no i chyba jeszcze Kombi. Chodzimy, zobaczymy, co kupimy tutaj za, za dychę. Ten sam system co ostatnio, mamy dyszkę i wydajemy ją co do centa praktycznie. Tylko że dzisiaj jest bez kalkulatora, zobaczymy wszystko na końcu na rachunku. Od razu mówię, tu nie chodzi o to, żeby kupić mega zdrowo, tylko o produkty, które są najtańsze, które są też po to, żeby ktoś je kupił. Przeważnie ludzie biedniejsi, których nie stać na, na, tą, na te lepsze półki z produktami z lepszą jakością. Dobra, żeby było zdrowiej, to weźmiemy sobie banany jakieś zielone, ale chyba to jest wyliczony kilogram. Jest sporo tych bananów, bo jest aż osiem. Zobaczymy, czy jest waga, czy faktycznie jest kilogram. Dobra, sprawdzamy, czy faktycznie jest tutaj kilogram. Tak, jest wyważone. Prawie, prawie kilogram. Dopuszczalne. Euro dwadzieścia dziewięć za osiem bananów. Za euro dwadzieścia dziewięć, więc może byśmy to kupili, to już by było na dłużej, nie? Dobra, bierzemy to. Myślę, że zawsze warto brać jogurty, bo one są naprawdę tutaj tanie. Szczególnie z tej firmy Ja. I dzisiaj też je weźmiemy, weźmiemy dwa. I, i jedziemy dalej. trzy dwadzieścia osiem na razie tutaj mamy. No tutaj są te chipsy trochę droższe w tym sklepie, więc myślę, żeby zamienić chipsy na, na paluszki po prostu, jeśli już ma być coś słonego do meczu czy do czegoś. Cena tych paluszków jest sześćdziesiąt dziewięć centów, więc się bardziej opłaci. Cały czas mówię, że to robimy pod filmik, ile można kupić za dychę. Mamy masło, ale nie mamy chleba, tylko chleb jest powyżej dwóch euro. Wiecie co? Może po prostu weźmiemy bagietę, jak na jedną osobę za osiemdziesiąt dziewięć centów, taka długa bagieta, z niej wyjdzie parę takich kanapeczek. Zobaczcie, jaka ona jest długa. Na razie wychodzi mi za to cztery dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy dobrze liczę, bo robię to w pamięci. No, zobaczymy na końcu. No i coś trzeba było na ten chleb położyć i wiecie co? Najbardziej się opłaca produkty z Ja kupywać. One są najtańsze, znaczy opłaca się. No opłaca się, jeśli nie mamy kasy. Mamy tu jakąś szynkę, Schinkenwurst za euracza. No weźmiemy do tego jakiś ser. Ja wiem, że to wszystko nie jest najlepszej jakości, ja rozumiem, no ale to nie jest celem naszych zakupów, pamiętajcie. Idziemy po ser. Są te serki na sandwicze, one są bardzo dobrej jakości, jak widzicie w firmach Hochland, więc ta firma jest spoko, bierzemy to. Jest jeszcze chleb w domu tostowy, więc będą fajne kanapeczki. No ale oczywiście tutaj też to weźmiemy. O smaku pomidorów. Nie wiem, pogubiłem się już w obliczeniach, bo bym musiał się wrócić do produktów. Wychodzi mi za to jakoś jakieś dziewięć euro. I pamiętajcie, jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać, dajcie obserwację, dajcie polubienia pod filmem, a wtedy z chęcią nagram wam więcej takich odcinków, takich vlogów, gdzie możecie decydować, w jakim sklepie teraz zrobić zakupy. Oczywiście teraz mogą być też Sklepy, w których będę robił trzy podstawowe posiłki, które muszą być każdego dnia, czyli będę kupywał na śniadanie, na obiad i na kolację. I wtedy zobaczymy też, ile to wyjdzie. Już nie najtaniej, tylko po prostu ile wyjdzie za takie trzy posiłki. Myślałem nad małą buteleczką jedną za piętnaście centów, ale już nie przesadzajmy. Kupimy jedną większą. Ja lubię tą mocno gazowaną. Kosztuje dwadzieścia dziewięć centów bez fanta, a z fantem pięćdziesiąt cztery centy. Nie wiem, ile wyszło, myślę, że jeszcze coś taniego jednego znajdę, najwyżej będzie troszkę poza limit. No i nie wiem, no i nie wiem właśnie, bierzemy coś słodkiego czy nie. Jedyne co tu widzę, to jak pamiętacie te gumę kulki po siedemdziesiąt dziewięć centów. No ale chyba to nie będzie się liczyło jako słodycz taka normalna, więc jeszcze chwilę spojrzę gdzieś. Zobaczcie, czekoladki w formie takich whiskaczy czy różnych trunków za siedem euro. Ta wielka czekolada jest po, w promocji teraz po dwa dwadzieścia dwa, ale to trochę wyjdziemy poza, poza tą dychę trochę bardzo, więc... Mm, kurde, mogłem wcześniej o tym pomyśleć, dobra. No dobra, chyba tańszych nie znajdę, tu będą te po euro dwadzieścia dziewięć ciastka. Kiedyś były one po euro, ale po tej inflacji to już ciężko tak poniżej euro jakieś słodycze kupić. Chyba że w Holandii, w tym tanim sklepie. No i co, jeszcze się rozglądam, ale nie, nie znajdę nic tańszego. No nie, dobra. Bierzemy. Wiem, że wyjdę poza limit, mam nadzieję, że niedużo i że, wy, i że mi to wybaczycie. Ale naprawdę sporo rzeczy wyszło. Idziemy do kasy. Tak prezentuje się to na taśmie. No nawet przyzwoicie to wygląda ilościowo, ale wiecie, o czym zapomniałem? Zapomniałem o torbie znowu i, i lipa. No, kupiłem takie dwie małe, ale nawet nie wiem, po ile one są. Wszystko okaże się na rachunku na końcu. No jak widzicie, już jestem po zakupach. To są zakupy, które zrobiłem. Całkiem sporo tego. I teraz zobaczycie rachunek. Więc za same zakupy bym wydał w limicie nawet mniej niż dziesięć euro. No ale z, z fantem i z torbą wyszło ponad dychę. Mam nadzieję, że akceptowalne. Tak to wygląda. Tak wyglądają zakupy. No i pamiętajcie, że jeśli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie znać.